Temat dnia: Andrzej Kozera, Jan Bodakowski, a dziś będziemy rozmawiać o bulwersującej sprawie, bulwersującej właściwie wszystkich, bo co chwilę docierają do nas jakieś newsy na temat dokonywanych zbrodni. Wczoraj było, było to gwałt i zabójstwo osiemnastolatki dokonane przez dwudziestodziewięciolatka. Wcześniej, tak jak rozmawialiśmy, pewien pan wyjął broń i zastrzelił policjanta, bo nie chciał, żeby ten go kontrolował, także siedząc w samochodzie. I w zasadzie moglibyśmy powiedzieć, że winne są temu również, oprócz edukacji, przepisy, zbyt łagodne przepisy, bo, bo ci ludzie idą na kilkanaście lat do więzienia, wychodzą, ewentualnie dostają dożywocie i tak naprawdę jak się czyta te posty pod, pod tymi, tymi newsami, to w społeczeństwie ten trend do powrotu do kary śmierci, przynajmniej za te zabójstwa, za takie zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem, albo w ogóle za zabójstwa, jest bardzo duży. My, katolicy, moglibyśmy powiedzieć, Bóg jest dawcą życia i to w zasadzie kończyłoby dyskusję. Natomiast co zrobić, żeby uzdrowić sytuację i co zrobić z tymi nie, nie nadającymi się do resocjalizacji ludźmi, bo powiedzmy sobie szczerze, jeżeli ktoś idzie do więzienia na kilkanaście lat, czy idzie do poprawczaka, bo jako czternastolatek również zgwałcił i zabił trzynastolatkę, potem jeszcze zgwałcił swoją siostrę, jak był na przepustce, a teraz jako dwudziestodziewięciolatek, ojciec dwóch córek, zabija, gwałci i zabija kolejną osobę. To jest dla mnie po prostu niepojęte. Co robić z takimi ludźmi?
Po prostu trzeba wykonywać na nich karę śmierci. Niestety e, my zlikwidowaliśmy karę śmierci w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. W Polsce została zlikwidowana. Ja wówczas byłem aktywnym sympatykiem Unii Polityki Realnej. Myśmy bardzo protestowali przeciwko e, likwidacji kary śmierci. Zbieraliśmy podpisy, żeby przywrócić. E, Pomimo tego, że społeczeństwo było zainteresowane tym, to nie wykazywało zainteresowania popieraniem takich akcji i bardzo szkoda. Teraz, teraz też trzeba by było przywrócić karę śmierci. Oczywiście jest taki problem, że wiązałoby się, że barierą w przywróceniu niezbędnym w Polsce kary śmierci jest przynależność Polski do Unii Europejskiej, bo niestety nie, nie Unia Europejska uniemożliwia nam Przywrócenie kary śmierci. Jest to jeden z kolejnych, kolejny powód, dla którego Polska powinna opuścić Unię Europejską. No i jeszcze mamy ten problem, że papież Franciszek zmienił nam nauczanie Kościoła katolickiego w kwestii kary śmierci. Pojawił się w katechizmie Kościoła katolickiego sprzeczny z poprzednim nauczaniem, z, z, te, z nauczaniem Kościoła katolickiego sformułowanie o tym, że Kościół w świetle Ewangelii naucza, że kara śmierci jest niedopuszczalna, ponieważ jest zamachem na nienaruszalność i godność osoby i z determinacją angażuje się na rzecz jej zniesienia na całym świecie. Prefekt Kongregacji Nauki Wiary skomentował to stwierdząc, stwierdzając, że nie leży, że to, że to stwierdzenie papieża Franciszka, które on wymusił wprowadzenie go w katechizmie Kościoła katolickiego, absolutnie się nie różni od nauczania Kościoła katolickiego. I tu się pojawia problem, ponieważ jest to ordynarna nieprawda, bo do czasów papieża Franciszka, znaczy można powiedzieć wcześniej, do, do czasów Jana Pawła drugiego, który pierwszy jakoś, choć nie zmieniał nauczania, to, to wypowiadał, miał, miał takie, kilkukrotnie się wypowiedział krytycznie wobec kary śmierci Jan Paweł drugi. Nauczanie Kościoła katolickiego było jednoznacznie, jednoznaczne w, wobec, wobec kary śmierci. Do tej pory jest jednoznaczne Pismo Święte, Pisma Ojców Kościoła, nauczanie poprzednich papieży. I tu warto by było w ogóle się zastanowić nad, nad tym, jak, jak katolicy się powinni e, zachować wobec tego nowego nauczania e, e, przeciwko karze śmierci Franciszka. Uważam, że powinni się pójść za głosem świętego Pawła, który w liście do Galatów stwierdził, że innej Ewangelii nie ma. Są tylko jacyś ludzie, którzy sieją wśród was zamęt i którzy chcieliby przekręcić Ewangelię Chrystusową. Ale gdybyśmy nawet my lub anioł z nieba głosił wam Ewangelię różną od tej, którą wam głosimy, niech będzie przeklęty. Już te, to przedtem powiedzieliśmy, a teraz jeszcze mówi, mówię. Gdy ktoś, gdy wam ktoś głosi Ewangelię różną od tej, którą od nas otrzymaliście, niech będzie przeklęty. No i tak powinniśmy moim zdaniem odrzucić to nowe, nowe nauczanie i być zakorzenionym w tym starym nauczaniu.
Dobrze, ale Janku, jak my, katolicy, powinniśmy poradzić sobie z naszym sumieniem? No bo y, oczywiście Unia Europejska sobie bardzo łatwo poradziła, bo y, wprowadziła coś takiego jak prawa, y, prawa człowieka, czyli przestępca ma prawa. W tym momencie ofiara, która już nie żyje, nie ma żadnych praw, no bo nie żyje.
Sądzimy jakiegoś człowieka za jego zbrodnię, dajemy mu piętnaście, szesnaście, dwadzieścia pięć lat, ewentualnie dożywocie, tylko że on żyje, a jego ofiara żyje na tamtym świecie ewentualnie.
Żyje i jeszcze do tego ten przestępca stanowi niebezpieczeństwo, bo on nie ma żadnej kary.
Obciążenie dla budżetu.
Może teraz sobie bezkarnie mordować wszystkich w więzieniu, strażników więziennych, bo nic mu już po prostu nie grozi. Jest po prostu absolutnie bezkarnym człowiekiem.
W ogóle więźniowie powinni pracować na swoje utrzymanie, zwłaszcza tacy popełniający bardzo ciężkie zbrodnie, tak mi się wydaje.
Znaczy to, to jest trudny do realizacji postulat, bo po prostu koszty e, trzymania tych ludzi i pilnowania nawet przy pracy jest, są gigantyczne, więc ze względów ekonomicznych pewnie ich praca by się w ogóle nie opłacała. Natomiast ja powiem, że powinniśmy e, zobaczyć, co piszą, co pisze na tym, na, na temat kary śmierci e, Pismo Święte. W Księdze Wyjścia jest w dwudziestym pierwszym rozdziale jest postulat karania śmiercią sprawców pobić ze śmie- skutkiem śmiertelnym, osób, które uderzyły swojego rodzica lub mu złorzeczyły, handlarzy żywym towarem. W dwudziestym drugim rozdziale Księgi Wyjścia jest postulat kary śmierci dla upra- osób uprawiających magię. Księga Kapłańska w dwudziestym rozdziale nakazuje karanie śmiercią złorzeczących rodziców, małżonków, niewiernych małżonków i ich kochanków, kazirodców, homoseksualistów, zoofilów i kazirodców. W dwudziestym czwartym rozdziale Księgi Kapłańskiej Bóg nakazał Mojżeszowi, by mordercy i bluźniercy byli karani śmiercią.
No to mielibyśmy dopiero, <laughs> gdyby, gdyby
To, to tutaj zacytuję, że to jednoznacznie ktokolwiek zabije człowieka, będzie ukarany śmiercią. Kto zabije człowieka, będzie ukarany śmiercią. Podobnie za morderstwo przewiduje karę śmierci Księga Powtórzonego Prawa. Tutaj jeszcze dodaję o handlarzy żywym towarem, który też jest, to jest dzisiaj też problem, że to nie tylko morderstwo, ale są też inne odrażające zbrodnie, takie jak na przykład handel ludźmi. Miliony ludzi są po prostu nie, niewolnikami.
tak, bo albo dla nierządu, albo też dla taniej siły roboczej, bo tak też się zdarza. Przecież czytaliśmy o Polakach, którzy byli niewolnikami na, na jakiejś fa- farmie czy gospodarstwie rolnym we Włoszech. Oni byli niedawno uwolnieni, a przetrzymywani, zabrano im paszporty. Także nie tylko kobiety służące do nierządu, także dzieci.
Dzieci, dorośli, mężczyźni, po prostu wszyscy.
Jezus Chrystus w dwudziestym pierwszym rozdziale Ewangelii Mateusza w jednej z przypowieści opowiedział się za karą śmierci. I oczywiście my nie możemy postępować jako katolicy tak, jak postępują protestanci, że sola scripta i bez, bezrefleksyjnie realizujemy wszystko, co jest napisane w Piśmie Świętym, ponieważ musimy pamiętać o tym, że to jest pewien kontekst i powinniśmy odczytywać Pismo Święte zgodnie z nauczaniem katolickim, bo możemy po prostu dojść do, do jakichś patologii, bo te zapisy, które są w Piśmie Świętym, są bardzo radykalne.
No stąd się brało to palenie czarownic na stosach, prawda?
Ale, ale, ale pamiętajmy o tym, że o, jakie było to nauczanie Kościoła katolickiego przez wieki. Święty Paweł w trzynastym rozdziale listu do Rzyma, Rzymian stwierdzał, że państwo, czyli prawomocna władza, władza, nie tyrania, ma prawo karać śmiercią. I to było stanowisko już pierwszego, e, pierwszych chrześcijan. E, O potrzebie kary śmierci wypowiadali się e, e, także ojcowie Kościoła. Orygenes i święty Cyprian uznawali prawo władz do stosowania kary śmierci. Lak, Laktancjusz opowiadał się, święty Augustyn, papież Mikołaj pierwszy, Innocenty trzeci, święty Bernard, także święty Dominik. Bardzo wiele argumentów na rzecz kary śmierci dał święty Tomasz z Akwinu w sumie teologicznej i w sumie przeciw poganom, który głosił, święty Tomasz głosił, że należy zabijać jednostki szkodliwe dla społeczeństwa, tak jak z organizmu usuwa się organy dotknięte gangreną. Święty Tomasz przyznawał państwu prawo do karania śmiercią, głosił, że kara śmierci daje zbrodniarzom możliwość nawrócenia. Także święty Duns Szkot, święty Alfons de Liguori, poza tym także papieże, papież Leon trzynasty w encyklice Pastoralis Officis z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego, Pius jedenasty w Casti Connubii, papież Pius dwunasty w wypowiedziach z pięćdziesiątego drugiego i pięćdziesiątego czwartego jednoznacznie stwierdzał, że winę za karę śmierci to ponosi sam zbrodniarz. Także drugi Sobór Watykański nie potępił kary śmierci.
Warto też pamiętać, że Jan Paweł drugi w encyklice Evangelium Vitae napisał, że zdarza się niestety, że konieczność odebrania napastnikowi możliwości szkodzenia prowadzi czasem do pozbawienia go życia. W takim wypadku spowodowanie śmierci należy przypisać samu napastnikowi, który naraził się na nią swoim działaniem, a także sytuacji yy, w tej perspektywie też i tu dalej w kolejnym, w kolejnym fragmencie mówił, że w tej perspektywie trzeba postrzegać karę śmierci. I przed zmianami paragraf dwa tysiące dwieście sześćdziesiąty szósty Kodeksu Kościoła Katolickiego jednoznacznie stwierdził, że ochrona wspólnego dobra społeczeństwa domaga się unieszkodliwienia napastnika. Z tej tra- racji tradycyjne nauczenie Kościoła uznawało za, za uzasadnione prawo i obowiązek prawowitej władzy publicznej do wymierzania kar w odpowiedzi, w od, o, odpowiednich do ciężaru przestępstwa, nie wykluczając kary śmierci w przypadkach najwyższej wagi.
No, uspokoiłeś moje sumienie. Ja domyślam się, że kara śmierci została zniesiona nie tylko ze względu na to, że chciała tak Unia Europejska, ale już od czasów oświecenia mówiono o takim wyższym stopniu humanizmu, który nakazywał traktowanie ludzi z pewną łagodnością, także litowanie się nad ludźmi, którzy dopuszczają się zbrodni. Ja myślę, że rzeczywiście to, co dzisiaj powiedzieliśmy, wskazuje jednoznacznie, że jednostki patogenne, jednostki chore, a za takich należy uznać morderców, nie takich morderców, którzy przypadkowo na polowaniu strzelając do dzika, ktoś im wejdzie pod, pod, pod lufę, bo o takich rzeczach nie mówimy, ale mówimy o ludziach, którzy z premedytacją, tak jak na przykład chociażby kilka dni temu w Stanach Zjednoczonych w czasie jakiegoś mini koncertu w, w domu handlowym przejeżdżali samochodem i z tego samochodu ostrzelali tłum, tłum ludzi, zginęło parę osób. Tacy ludzie nie mogą funkcjonować w społeczeństwie, a nawet trwała izolacja ich od społeczeństwa nie gwarantuje w przypadku jakiegoś konfliktu, że oni nie wydostaną się na zewnątrz. Oni muszą być po prostu wyeliminowani trwale. Oczywiście ta, to zniesienie kary śmierci było spowodowane też nadużywaniem kary śmierci, zwłaszcza przez ustroje totalitarne.
Ale to wtedy nie możemy mówić o karze śmierci, bo to nie jest kara, tylko zwykłe zabójstwo przez tyrana.
O morderstwach.
Pamiętajmy także o tym, że te postulaty popierające, te, te stwierdzenia popierające karę śmierci to nie tylko katolicyzm, ale to także filozofia klasyczna. Karę śmierci popierał Platon w takich pismach jak Prawa Arystoteles w ustroju politycznym Aten, a także Seneka w dziele o gniewie. I po prostu trzeba być wiadomo, że są, że, że tam, gdzie, gdzie jest nawet statystycznie obliczone, jak kara śmierci ratuje, ratuje, ile ratuje żyć i, i powinniśmy myśleć właśnie o interesie ofiar, a nie o interesie zbrodniarzy. Oczywiście tu chodzi o to, żeby stosować tą karę śmierci tylko do osób, które zabiły kogoś z premedytacją, nie ma żadnych okoliczności łagodzących. Chodzi o takich sadystycznych zbrodniarzy. Ja bym jeszcze roz, rozszerzył ten katalog i właśnie do jakichś sadystycznych gwałcicieli, handlarzy żywym towarem, czy, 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 ja, czy na przykład osób, które sprzedają narkotyki e, osobom nieletnim, bo uważam, że oczywiście dorośli mogą sobie, mają prawo, mają prawo niszczyć swoje zdrowie, ale jak ktoś sprzedaje dzieciom narkotyki, to jego miejsce jest na szafocie i, i, czy, czy jak ktoś jest jakimś e, odrażającym gwałcicielem, który napada kobiety, dzieci, gwałci, no to taki człowiek jest zagrożeniem dla społeczeństwa i po prostu sprawiedliwość wymaga e, przywrócenia kary śmierci.
Tak. Tak, ja się tutaj z tobą absolutnie zgodzę. Pamiętam, jak społeczeństwo międzynarodowe błagało o litość dla Australijczyka, u którego władze chińskie znalazły narkotyki. Nie wiadomo, oczywiście nie wiemy, czy nie, nie, nie podrzucono mu tych narkotyków, ale tam prawo mówi jednoznacznie, osoba, która rozprowadza narkotyki, podlega karze śmierci i ten wyrok na nim wykonano. Myślę, że puentą do tego wszystkiego jest coś, coś, co rzucam Państwu do, do refleksji. Ktoś nieraz mówi, że ludzie zachowują się jak zwierzęta. Nie. Zwierzęta mordują tylko wtedy, gdy są głodne, albo gdy są przestraszone, albo w obronie swoich dzieci. Człowiek rzeczywiście niekiedy w swej patologicznej, patologicznym wynaturzeniu potrafi czerpać przyjemność z mordowania, z pastwienia się nad kimś słabszym. I to się dzieje nie tylko fizycznie, ale także psychicznie. Więc myślę rzeczywiście, że ta kara śmierci, no przynajmniej tę dziewczynę osiemnastoletnią na pewno by uratowała, bo gdyby ten człowiek w wieku czternastu lat poczekano do jego pełnoletności i wykonano karę śmierci, no to na pewno dwie osoby by uratowano. Uratowano by jego siostrę, bo nie byłaby zgwałcona, i, i, i tę dziewczynę osiemnastoletnią. My wcześniej rozmawialiśmy jeszcze o wprowadzeniu powszechnego, możliwości powszechnego posiadania broni i ja się trochę obawiałem o, o bezpieczeństwo, ale rzeczywiście gdyby zaostrzyć kodeks i byłaby kara śmierci, to posiadanie broni nie zwiększyłoby rzeczywiście, nie zwiększyłoby.
A poza tym e, są te statystyki z, z, z tych miejsc, gdzie jest broń palna i tam e, wcale nie, nie rośnie odsetek Przestępstw. Właśnie przestępcy czują się rozzuchwaleni, kiedy broni palnej nie ma. Mamy doświadczenia i ze Stanów Zjednoczonych, ale także na przykład z, z krajów skandynawskich, z Czech. W wielu krajach europejskich jest o wiele bardziej liberalne prawo posiadania broni. Wcale to nie prowokuje do większej ilości zbrodni, a wręcz odwrotnie, przestępcy boją się popełniać przestępstwa.
Zachęcamy do dyskusji nie tylko na ten temat, ale na różne poruszane przez nas tematy. Zachęcamy do lajkowania, do tego, żeby nasz film <clears throat> Państwo linkowali, wrzucali na różne fora, dyskutowali o, o tym, o czym mówimy. To wszystko.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.